Dobra robota, dobra robota. Wszystkim dobrze poszło. Same piątki, czwórki, tróje, żadnej jedynki.
Nat, jaką dostałaś ocenę? Diana, szóstkę, szóstkę, to znaczy, że pójdę na spacer w weekend. Diana, a jaką ty dostałaś ocenę? Też 6? Ja mam tróję, dlaczego? Tak, Nat, moja ocena to prawie 6.
Byłoby super, ale w klasie jest jedna dwójka.
Ciekawe, kto dostał dwóje. Ja mam szóstkę. Kto z was też ma szóstkę? Nauczycielu, moim zdaniem nie powinieneś mówić, kto dostał dwójkę.
A ja myślę, że powinienem. Ten, kto dostał dwóje, będzie się wstydził.
Diana, Diana, jaką masz ocenę? Stella, zgadnij. Dwójkę? Dzień dobry, mogę wejść?
No ładnie, przewodnicząca szkoły Diana dostała dwóje.
Dziękuję, nauczycielu Mike, że to powiedziałeś.
Proszę bardzo, Diana. A ty, Karina, co tutaj robisz? Jesteś w 11 klasie.
No, wyrzucili mnie za zachowanie. Mogę usiąść? Dzięki. Co tu robi przyjaciółka Smajla? Ostatnią rzeczą, jakiej tu potrzebujemy, jest ta różowa dziewczyna. Co myślisz, że jesteś Harley Quinn? Jesteś gorsza od niej. W naszej klasie mamy nową, bezczelną dziewczynę.
Wybrałaś biurko obok mnie? Fajnie.
Nie lubię cię, futbolisto. Nie patrz w moją stronę.
Jaka bezczelna. Pewno jej się podobasz, dlatego się tak zachowuje. Dobra, cisza, mamy tu wystarczająco niegrzecznych dziewczyn. Ściągaj płaszcz i do nauki. Dzisiaj omówimy piramidy.
Nat, patrz na to. Przyszła do naszej klasy i jest taka bezczelna. Wymachuje tym kijem. Diana, to nie dziewczyna, tylko chłopak. Nie chłopak, a chłopczyca. I tak, dziewczyny, naciągnijcie palce i powiedzcie, nasze nogi staną się szczupłe, nasze nogi staną się szczupłe, nasze nogi staną się szczupłe, nasze nogi staną się szczupłe. Dziewczyny, robimy tyle rzeczy dla naszych chłopaków, oni kochają tylko ładne dziewczyny.
Tak, Julia, zgadzam się z tobą. Nasi chłopcy nie są zbyt przystojni, ale nadal ich kochamy.
Gigi, może twój Patryk nie jest, ale mój Artem jest wysoki, przystojny, szczupły i ma idealną skórę. Dziewczyny, mój Artem jest taki odważny. Idę z nim i nigdy się nie boję. Wiem, że mnie ochroni.
Dziewczyny, mniej gadania o chłopakach. Lepiej się porozciągajmy.
Tak, Gigi.
A, Patryk, to wszystko dla ciebie. Max? Max, a kupisz nam coś?
Max, chyba twój związek ze Stellą się popsuł. W ogóle nie widuję was razem.
Dziewczyny, mogę wam kupić milkshake'i, ale jak obiecacie, że nie powiecie Stelli.
Nie powiemy, Max!
Nie powiemy, Max.
O, Max, wszędzie cię szukałem, musimy porozmawiać.
Max?
Kupisz nam po szejku?
Po jakim szejku? Rozmawiam teraz ze Smajlikiem. Max, mam pewien pomysł. Chcesz się wybrać na podwójną randkę? W szkole. Ja tu już mam podwójną randkę. Te dwie dziewczyny do mnie zarywają i tylko się obracam, a one Max, Max. Nie o nich mówię, chodzi mi o ciebie, Stellę, mnie i Dianę. Byłaby tylko nasza czwórka. Wydaje mi się, że byłoby bardzo fajnie. Co ty na to? Smajlika, czemu w szkole? Nie lepiej byłoby iść do czyjegoś domu? Do Diany nie możemy, moi rodzice ciągle są w domu. Do mnie też nie możemy, moja babcia ciągle chodzi po mieszkaniu. No dlatego chcę to zrobić w szkole. Wyobraź sobie, Diana i ja, ty i Stella. Mogę nawet przynieść piżamy i świece. A Diana na pewno się zgodzi? Diana na pewno. A ja nie jestem pewien co do Stelli.
Mary, to moja szansa, żeby być z Maxem w piżamie, zamiast Stelli.
Ja też bym chciała.
Musimy znaleźć piżamy.
Max, tylko nie mów Stelli o romantycznej randce. Musimy je zaskoczyć, zrobimy niespodziankę. Dobra, nic nie powiem, tylko podsunę domysły. Super, na razie.
Blondie, posłuchaj, twoja uczennica Karina przyszła do naszej klasy. Dlaczego? Nauczyciel ją wygonił za złe zachowanie. Tak, ale czemu przyszła do naszej klasy?
Blondie, ukradnę Dianę na chwileczkę, dobra?
Dokąd ją zabierasz? Blondie, zaraz wrócę, tylko parę słów. Jestem zmęczona Smilem, kiedy się rozstaną.
Blondie, idź już! Mam dla ciebie niespodziankę.
Wow, niespodziankę, fajnie.
Nie śpiesz się po lekcjach, tylko zostań tu.
Dobrze, Smile, zostanę. A jaka to niespodzianka?
Zobaczysz.
Dobrze, Smajlik, muszę iść do kawiarni. Cześć, Ice. Czy mógłbyś dać Stelli i mi kanapki i podwójne latte, ale na zeszyt? Ja oddam później. Ja też oddam, tylko wydałam wszystkie moje pieniądze na ten tydzień. Sam rozumiesz.
Nat, jesteśmy razem, nie musisz mnie nawet prosić o takie rzeczy. Czekajcie.
Dziękujemy, Ice. Widzisz, mój chłopak jest taki miły. Ja też takiego chcę.
Stella, możemy porozmawiać?
Czego ode mnie chcesz, Max?
Chcę pogadać.
Masz jedną minutę.
Nat, a gdzie twoja przyjaciółka? Mam jej robić latę, czy nie?
Jej chłopak ją ukradł. Diana, czemu tak długo rozmawialiście? Blondie, zaraz ci powiem.
Co bezczelna dziewczyno, jeszcze dalej będziesz ode mnie uciekać?
A ty co, kupisz mi lody?
No jasne, Ice, jednego loda.
Blondie, nie denerwuj się. Jak to? Co to za niespodzianka? Blondie, nie wiedziałam, że ma dla mnie niespodziankę. Czy to moja wina? Co? Blondie, przepraszam. Przepraszam, co to za niespodzianka? Blondie, to nie moja wina, że zrobił mi niespodziankę. Obiecałaś, że razem wrócimy do domu. Blondie to mój chłopak i poprosił mnie, żebym została po szkole. Jutro wrócimy razem do domu. Wiesz, Diana, nie mam chłopaka i jestem szczęśliwa, nie potrzebujesz Smajla. Blondie, kocham cię jak moją przyjaciółkę, ale tego już za wiele. Nie możesz mi mówić, czy mogę się umawiać ze Smajlem, czy nie. Jutro wrócimy razem do domu, okej? Nie denerwuj się, obiecujesz? Obiecuję. Max, a jaka to niespodzianka?
Nagle się rozmarzyłaś, jak usłyszałaś niespodzianka.
Max, jestem dziewczyną, lubię niespodzianki. Czemu mam zostać po szkole?
Bo przygotowałem niespodziankę. To będziesz czy nie?
Oczywiście, że tak. Po co nas tu wezwałaś, dziennikarko Lailo?
Po co nas tu wezwałaś, dziennikarko Lailo?
Słuchajcie, dziewczyny, niedługo Halloween. Ostrzegam was, nikt nie może założyć kostiumu czarownicy, bo ja założę taki kostium.
Oj, Laila, nigdy nie założyłabym kostiumu czarownicy. Będę martwą panną młodą.
A ja przebiorę się za Yeti. Oj, dziewczyny, to wszystko takie staromodne, ja będę zombie.
Dziewczyny, ostrzegałam was. Powiedzcie swoim chłopakom, że nie mogą być czarnoksiężnikami. Dziewczyny, ona jest prawdziwą czarownicą.
Racja.
Po co mamy zakładać te piżamy?
Mary, nie rozumiesz? Założymy piżamki i poczekamy na Maxa i Smajla. Przyjdą i pomyślą, że jesteśmy Dianą i Stellą.
Prawda, i będziemy mieli z nimi romantyczną randkę.
Dokładnie.
A ty z kim się umówisz?
Ja ze Smajlem.
No a ja z Maxem.
Rany, gdzie jest ten Max? No normalnie z nim to jak z małym dzieckiem, nic się nie da ugadać. O, Smajlik, plan nadal aktualny? Tak, aktualny. Gdzie byłeś? Mówiłem ci, żebyś się pośpieszył. To przez Stellę, ledwo ją przekonałem. Chodźmy. Zobacz, jakie prezenty dla nich przygotowałem. Co wybierasz, króliczka czy misia? Bez różnicy. Dobra, to ty bierzesz misia, a ja biorę króliczka. A teraz najważniejsze, mamy świece zapachowe. Ojej, Stelli się to nie spodoba. Co? A wiesz, co jej wtedy powiem? Wiesz, ile dziewczyn chce się umówić z Maxem? Wiesz, ile dziewczyn chce być na twoim miejscu? No, jestem fajnym koszykarzem, dużo dziewczyn chce ze mną być. Dobra, Max, jak wszyscy wyjdą ze szkoły, to będziemy mieli najlepszą podwójną randkę w historii.
Ja nie rozumiem, co to za zasady, nie można być czarownicą.
Diana, idziesz do domu? Nie, nauczyciel Mike poprosił Stellę i mnie, żebyśmy zostały. Chce nas o coś zapytać. Tak, poprosił nas, żebyśmy zostały. Dziewczyny, wszystko w porządku? Jesteście takie dziwne. Dobra, pa. Diana, my też jutro wrócimy razem do domu? Tak, Blondie, obiecałam ci. Pa, pa, Blondie.
Diana, Smajlik to palant. Blondie, rozmawiałyśmy o tym. Diana, na co czekasz? Max przygotował dla mnie niespodziankę. Stella, Smajlik dla mnie też.
A dziewczyny, zostałyście!
No, tak.
Smajlik i ja mamy dla was super niespodziankę, ale musicie się przebrać.
Przebrać się? W piżamy? Spędzimy całą noc w szkole? Wow! Dobrze, Smile, ale jeżeli się przebierzemy, mam nadzieję, że przygotowałeś dla nas też pyszną niespodziankę. Jestem naprawdę głodna.
Ajsa nie ma w kawiarni, więc pyszna niespodzianka nie będzie problemem. Dobra dziewczyny, przybierzcie się, a my poczekamy na was.
Dobrze.
Wow, jak to fajnie. Przygotowali dla nich taką niespodziankę.
Chcę, żeby mój chłopak też robił takie rzeczy dla mnie. Dobra, Mary, teraz się ukryjemy. Oni przyjdą, zobaczą nas i wyskoczymy. Nie będą mieć wyboru.
Jesteś pewna? Będziemy miały romantyczną randkę z Maxem i Smilem?
Mary, tak, jesteś taka głupia. Będziemy miały romantyczną randkę z Maxem i Smilem. Chodźmy się ukryć. Smile, boję się.
Nie bój się.
Max, naprawdę boję się ciemności.
Nie bój się, koszykarz z tobą idzie. To co, otwieram oczy na 3? Tak. Raz, dwa, trzy.
Wow, świece, w kawiarni. Smajlik, jestem taka głodna.
Mamy więcej prezentów.
I co mamy robić? Patrzeć na świecę? Myślałam, że niespodzianka będzie lepsza.
Dziewczyny, to nie wszystko. Mamy dla was jeszcze inne niespodzianki. A to nie była główna niespodzianka.
Misiu, ale słodko. To takie miłe, Smajlik, dziękuję. A co jest główną niespodzianką?
Jak to zobaczycie, to dopiero odlecicie, dziewczyny.
Chcemy, chcemy to zobaczyć.
Niespodzianka!
Smajlik, co to ma być? Wiesz co, Smile? Co to za niespodzianka? Lepiej pójdę do domu razem z Blondie.
Max, ty to wymyśliłeś?
Wy, dwie, co wy tu robicie? Gdzie znalazłyście piżamki? Diana, sądzę, że koszykarze zaprosili Mary i Zieloną na naszą randkę. Tak, chyba tak. Smajlik, co to jest? Czy to twoja niespodzianka? Smajlik, umówiłeś się z nimi na randkę?
Zielona, chyba koszykarze nas wyrzucą.
Jeszcze nie wszystko stracone, chodź. Chłopaki, daliście prezenty swoim dziewczynom, a teraz mogą iść, a my będziemy mieli romantyczną randkę.
Tak, Max, widziałam, jak na mnie patrzysz.
Wiesz ty co, Smile? Powodzenia z nimi. Powodzenia. Randkuj z Mary, Max.
Wow, Max, marzyłam o białym misiu. Jest taki ciepły, mięciutki, tak jak ty.
Smile, skąd wiedziałeś, że uwielbiam różowe króliki?
Dziewczyny, zepsułyście nam podwójną randkę, rozumiecie to? Naszą podwójną randkę.
Jestem w szoku. To była moja najgorsza randka ze Smilem. Zrobili nam taką niespodziankę, że szybko o tym nie zapomnimy. Proszę was, zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwoneczek. Do zobaczenia, papa, idziemy zdjąć te piżamy.